Bardzo ważna rzecz, którą warto poznać, zrozumieć i zastosować, jeśli chcesz, żeby w Twoim życiu zagościła obfitość. Spróbuj zrozumieć, że Ty z Twojego punktu jednostkowego widzisz tylko wąską część rzeczywistości. Jesteś jak ziarenko piasku na plaży, a tam jest jeszcze przecież ocean, słońce, chmury, palmy i miliony rzeczy. Ty z Twojej indywidualnej perspektywy jednostkowej widzisz tylko ograniczoną część rzeczywistości, ograniczoną część wszechświata. A wszechświat ma dla Ciebie ogrom różnych możliwości. I teraz, co jest bardzo ważne. Twoje największe pragnienie, Twoje największe marzenie, Twoja największa wyobrażeniowa możliwość, jaką sobie możesz wyobrazić, że spełni się w Twoim życiu jakieś super marzenie i będziesz najbardziej bogatym albo najbardziej prosperującym człowiekiem w życiu, to Twoja największa możliwość z wszystkich Tobie dostępnych jest najmniejszą z wszystkich dostępnych wszechświatowi. I teraz zauważ, jak mocno w pewien sposób jesteś ograniczony w tym myśleniu. Dlatego jeśli chcesz, żeby w Twoim życiu zagościła obfitość, zacznij myśleć w ten sposób, że są rzeczy, do których Ty nie masz dostępu, ale są cudownymi darami dla Ciebie. To jest właśnie obfitość. Jeśli udało Ci się już coś kiedykolwiek w życiu zamanifestować, to zauważyłeś pewnie, że kiedy to przychodziło, siadałeś i myślałeś, o ja cię kręcę, przecież nie mogłem sobie tego lepiej wyobrazić, lepiej wymyśleć. To zawsze było cudowniejsze, niż mogłeś to zaplanować albo wymyśleć. Na tym polega obfitość. My jako jednostki tutaj w ego, w świecie dualnym jesteśmy ograniczeni, a wszechświat ma dla nas bardzo dużo możliwości. I chodzi o to, żeby sobie w ten sposób pielęgnować obfitość, w ten sposób ją sobie afirmować. Możesz sobie powiedzieć, ja jestem, a wszystko, co jest poza mną, jest cudowne i wspaniałe, do mnie przychodzi. Możesz sobie powiedzieć wprost, ja nie potrafię tego zrozumieć, ja nie potrafię sobie tego wyobrazić, ale wiem, że są cudowne rzeczy, które do mnie przychodzą. Spróbuj to poczuć. Spróbuj to poczuć, że jesteś ty i są miliony, miliardy rzeczy poza tobą, które do ciebie płyną, które już są obok ciebie i chcą do ciebie dostępu, ale ich nie wpuszczasz. Spróbuj tak na to popatrzeć. Zobaczysz, że samo popraktykowanie tego sprawi, że już zupełnie się inaczej poczujesz, a w twoim życiu z dnia na dzień zaczną pojawiać się naprawdę wspaniałe rzeczy.